Akcja Białorusinów na granicy. Polskie służby ujawniają działania dywersyjne na granicy. Białoruskie służby niszczyły ogrodzenie. Białoruskie służby cięły koncentrinę. Kiedy polscy pogranicznicy naprawiali zaporę, byli oślepiani przez Białorusinów laserami i światłami stroboskopowymi, poinformowała rzeczniczka Straży Granicznej porucznik Anna Michalska. Na odcinku ochranianym przez funkcjonariuszy SG z placówki w Michałowie, w piątek, od godziny 17 służby białoruskie podchodziły i cięły koncentrinę. Kiedy polscy pogranicznicy naprawiali zaporę, byli oślepiani przez Białorusinów laserami i światłami stroboskopowymi. Działania takie powtarzały się sześciokrotnie w ciągu kilku godzin. Nie zauważyliśmy migrantów, którzy mieliby przejść przez uszkodzoną zaporę na teren Polski. Były to działania dywersyjne ze strony białoruskiej, powiedziała rzeczniczka Straży Granicznej porucznik Anna Michalska. Natomiast na odcinku w okolicach Czeremchy OK. Godzina 18 przeszło na polską stronę 40 cudzoziemców. Wcześniej została przecięta zapora techniczna z drutu żyletkowego. Nielegalni migranci zostali jednak zatrzymani przez polskie służby i zawróceni do linii granicznej, zapewniła rzeczniczka. Nowe dane o nielegalnych próbach przekroczenia granicy minionej doby doszło łącznie do 62 prób nielegalnego przekroczenia granicy białorusko-polskiej. Michalska przekazała, że zatrzymano 4 osoby za pomocnictwo, dwóch obywateli Ukrainy, jednego obywatela Afganistanu oraz jednego obywatela Polski. Polak, mieszkaniec województwa podlaskiego, przewoził 4 obywateli Syrii, powiedziała. W ręce polskich służb wpadli również obywatel Ukrainy i Afganistanu. Zostali zatrzymani w pobliżu granicy litewskiej, kiedy przewozili kilku cudzoziemców. Zatrzymany Afgańczyk, który brał udział w przerzucie migrantów, legalnie przebywał w Polsce. O zatrzymaniu kolejnego obywatela Ukrainy za przemyt ludzi rzeczniczka nie przekazała szczegółowych informacji. Media na granicy Michalska poinformował również, że w sobotę kolejna grupa dziennikarzy wyjechała na granicę polsko-białoruską. Tym razem w okolice Szudziałowa pojechali dziennikarze Gazety Wyborczej, TVP Białystok oraz Gazety Współczesnej z Białegostoku. W niedzielę w okolice Białowieży jedzie TVN, PAP, Radio Białystok i Polsat. W piątek w Popławcach Podlaskie oficjalnie otwarto centrum prasowe dla mediów relacjonujących sytuację na granicy polsko-białoruskiej. W centrum, działającym w godzinach 7:21 z możliwością zmiany w zależności od sytuacji na granicy, będą odbywały się m.in. konferencje prasowe czy, jak podano, specjalne warsztaty z ekspertami od tematyki wschodniej na temat sytuacji geopolitycznej.
Sytuacja na granicy od początku roku Straż Graniczna zanotowała już niemal 40 tysięcy prób nielegalnego przekroczenia granicy polsko-białoruskiej. W listopadzie było 8,9 tysięcy prób nielegalnego przekroczenia granicy, w październiku 17,5 tysięcy, w wrześniu 7,7 tysięcy, w sierpniu 3,5 tysięcy. Od 2 września w związku z presją migracyjną w przygranicznym pasie z Białorusią obowiązywał stan wyjątkowy. Został on wprowadzony na 30 dni na mocy wydanego na wniosek Rady Ministrów rozporządzenia prezydenta Andrzeja Dudy. Sejm zgodził się na przedłużenie stanu wyjątkowego do 30 listopada. Natomiast od 1 grudnia do 1 marca na mocy rozporządzenia ministra spraw wewnętrznych i administracji Mariusza Kamińskiego na terenie przy granicy z Białorusią obowiązuje zakaz przebywania. Obejmuje on 115 miejscowości województwa podlaskiego i 68 miejscowości województwa lubelskiego. Wprowadzenie zakazu przebywania w strefie nadgranicznej umożliwia nowelizacja ustawy o ochronie granicy państwowej, która we wtorek ukazała się w Dzienniku Ustaw. Wcześniej tego dnia nowelę podpisał prezydent Andrzej Duda, a Sejm odrzucił poprawki Senatu.